Już na pierwszy rzut oka Onyx Boox Max trzy zwraca uwagę swoją wielkością i wysokimi parametrami. To czyni go obecnie jedną z najlepszych propozycji dostępnych na rynku do odczytywania i edytowania plików P D F, a także przygotowywania notatek elektronicznych. W dzisiejszym filmiku przyjrzymy się bliżej wielofunkcyjności tego urządzenia i sprawdzimy, czy jest wart swojej niemałej ceny. Czytnik został wyposażony w ponad trzynastocalowy wyświetlacz o rozdzielczości dwieście siedem P P I. Ekran charakteryzuje wysoka czułość na dotyk, co w połączeniu z dołączonym do zestawu rysikiem daje niezwykły komfort użytkowania produktu. Niestety, tak jak wszystkie inne czytniki tej wielkości, Onyx Boox Max trzy nie posiada podświetlenia. Natomiast na plus urządzenia działa na pewno jego elegancki design i precyzyjne wykonanie. Po uruchomieniu czytnika od razu zauważymy jego szybkość działania, którą zapewniają nam najwyższej klasy parametry techniczne. Oprócz tego model oferuje nam aż sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci wewnętrznej, Wi-Fi oraz Bluetooth. Dzięki portowi H D M I Onyx Boox Max trzy może również pełnić funkcję dodatkowego monitora. Po połączeniu z komputerem produkt zapewnia nam cztery tryby odświeżania ekranu, które pozwalają na przeglądanie sieci, oglądanie obrazów czy też korzystanie z różnych programów. Co więcej, urządzenie zostało wyposażone w port U S B typu C, który w połączeniu z dołączonym do zestawu adapterem daje nam możliwość korzystania z kart S D. Ten model posiada również możliwość podłączenia do niego klawiatury czy też myszki bez konieczności instalowania dodatkowych sterowników. Kolejnym atutem czytnika jest z pewnością bateria o gigantycznej mocy, która zapewni nam nawet do czterech tygodni spokojnej pracy, a funkcja szybkiego ładowania zaoszczędzi sporo czasu. Kolejną charakterystyczną cechą Maxa trzy jest jego minimalistyczne wykonanie, bowiem na tym modelu znajdziemy zaledwie dwa przyciski fizyczne. Dodatkowo dzięki zastosowaniu białej obudowy łatwiej będzie nam utrzymać nasz czytnik w czystości i dłużej zachowa swój estetyczny wygląd. Rysik dołączony do zestawu również robi wrażenie swoim designem i wysoką jakością wykonania. Wykrywa on różne poziomy nacisku, a także posiada gumkę na końcówce. Urządzenie posiada dwa głośniki umożliwiające obsługę plików audio, a co ciekawsze również mikrofon. Tak jak wcześniejsze modele Onyxa, tak i ten ma intuicyjny interfejs oraz sklep Play, z którego możemy pobierać dodatkowe aplikacje na nasz czytnik. To, co wyróżnia Maxa trójkę, to umieszczony w prawym dolnym rogu trackball, umożliwiający błyskawiczny dostęp do wszystkich regulowanych opcji. Jednak jeśli nie chcemy z niego korzystać, możemy go wyłączyć. Decydując się na Onyx Boox Max trzy, zdecydowanie jedną z najważniejszych funkcji będzie dla nas notowanie. Ten czytnik zapewni nam cały wachlarz możliwości, od wyboru grubości linii, podstawowych figur geometrycznych, czy nawet zmiany tekstu pisanego lub mówionego na drukowany. Z łatwością i precyzją możemy również notować po plikach P D F, które to urządzenie wyświetla szybko i sprawnie. Kolejnym atutem będzie dla nas możliwość otwarcia i czytania dwóch dokumentów jednocześnie. Produkt genialnie sprawdzi się do czytania magazynów, czasopism i raportów dzięki wymiarom zbliżonym do kartki A cztery.
Producent wyposażył Maxa trójkę także w kilka trybów odświeżania ekranu przeznaczonych do odmiennych funkcji. Dla przykładu X-Mode pozwala nam na oglądanie filmów w serwisie YouTube. Podsumowując, Onyx Boox Max trzy to zdecydowanie najwyższej klasy sprzęt o świetnych parametrach technicznych i solidnym, przemyślanym designie. Należy jednak pamiętać, że jego wielkość czyni go bardzo nieporęcznym i ciężkim w transporcie modelem. Dlatego rekomenduję jego zakup osobom ceniących sobie odczytywanie plików P D F i notowanie, ponieważ ciężko znaleźć lepiej do tego przystosowany czytnik na rynku. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia, do usłyszenia.